Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej ulubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niedziela Zmartwychwstania, wieczór. Ta pora, w której dwóch uczniów było w drodze z Jerozolimy do Emaus. Wracali rozczarowani do domu. O tej porze Jezus przybliżył się do nich i szedł razem z nimi, mimo tego, że go nie poznali. I kiedy oni rozmawiali o tym wszystkim, co się wydarzyło w Jerozolimie, sam Jezus przyszedł do nich. Rozmawiał z nimi, wyjaśniał im Pisma. A kiedy doszli do Emaus, wtedy on okazywał, jakby chciał iść dalej, a oni przymusili go, aby został z nimi. Drodzy bracia i siostry ze wspólnot zawierzeniowych, patrzcie, jak ci uczniowie, chociaż wątpiący, chociaż tacy rozczarowani, jednak nie było im, jednak rozmawiali o Jezusie i Jezus przyszedł do nich. I jest to dla nas taka zachęta, żebyśmy zaprosili Jezusa też do nas, żebyśmy Go przymusili, żeby został z nami, żeby wszedł do nas. Kiedyś już Wam opowiadałem tę historię, znałem taką wielką apostołkę Bożego Miłosierdzia, Elę Cedro, która rozprowadziła miliony folderków w różnych językach, aby ludzie dowiedzieli się o miłosierdziu Bożym. Kiedyś ona już była chora na raka i poszedłem do niej razem z naszą wspólną znajomą i rozmawialiśmy w szpitalu. I kiedy zbliżała się już pora, żeby kończyć, zaproponowałem, żebyśmy się pomodlili na różańcu, jeden dziesiątek. Ale przed tym dziesiątkiem powiedziałem: Panie Jezu, prosimy Cię, przyjdź do tej sali, do nas, którzy się modlimy, przyjdź do serca Eli. I zaczęliśmy dziesiątek i przy dziewiątym Zdrowaś Mario. Na korytarzu zrobił się szum i wchodzi szafarz z Najświętszym Sakramentem. Przyszedł i przyniósł Eli ciało Pana Jezusa. Przyniósł Jezusa żywego. Drodzy, aż byliśmy zszokowani, jak Jezus odpowiedział na nasze zaproszenie. Dlatego proszę Was, zapraszajmy w te święta Jezusa do nas, do naszych stołów, do naszej wspólnej rozmowy, tam gdzie jesteśmy, do naszych przyjaciół, do naszych znajomych i rozmawiajmy. Chociaż sami byśmy byli wątpiący i chociażbyśmy rozmawiali z ludźmi wątpiącymi i słabej wiary i może wojującymi, którzy nie potrafią się znaleźć w tym wszystkim, co się dzieje. Może inaczej sobie to wszystko wyobrażali i myśmy sobie to wszystko wyobrażali. To jednak rozmawiajmy o Jezusie i zapraszajmy Go. Niech On nam to wszystko wytłumaczy, niech nam poukłada te wszystkie rzeczy. Bo Jezus zmartwychwstały został z nami i jest z nami, żeby nam to wszystko wyjaśnić.
I dlatego proszę Was, w te święta zapraszajcie Jezusa do Was, do Waszych domów. On chce być z nami i On przychodzi. Przychodzi, chociaż czasami Go nie rozpoznajemy, chociaż czasami wydaje nam się, że to skądś indziej, że te myśli, które nam przychodzą do głowy, że to może coś takiego niedorzecznego, a to może właśnie Jezus mówi do Ciebie w sercu. Drodzy ze wspólnot zawierzeniowych i wszyscy bracia i siostry, bardzo Wam dziękuję za życzenia, które przysłaliście do mnie i w Dniu Kapłańskim, i w Wielki Piątek, i w sobotę, i dzisiaj. Nie na wszystkie zdążyłem Wam odpowiedzieć jeszcze. Wszystkich Was zanosiłem w sercu do Jezusa i w tej kapłańskiej posłudze, to Triduum Paschalne, oddawałem wszystkich i sprawowałem liturgię. Nie miałem czasu na to, żeby Wam odpisywać, ale dzisiaj chcę Was pozdrowić i życzyć Wam jednego, żeby Jezus przyszedł do Waszych domów, żeby przyszedł do Waszego życia. Tak jak kiedyś właśnie na zaproszenie w szpitalu przyszedł do Eli, do nas. Tak życzę, żeby do Was przyszedł tak namacalnie, żebyście nie byli wątpiącymi, ale tak jak Tomasz, który nie mógł uwierzyć, doczekał się znaku od Jezusa, takiego widzialnego, takiego namacalnego, którego mógł dotknąć, którego mógł sprawdzić. Dlatego Jezus chce, żebyśmy byli wierzącymi. Nie chce naszego niedowiarstwa. Chce, żebyśmy wierzyli w Jego zmartwychwstanie i żebyśmy byli apostołami tego miłosierdzia. On mówi do niewiast: nie bójcie się, idźcie do moich braci i powiedzcie im o tym, że żyje. Niech idą do Galilei, niech mnie zobaczą. I chociaż apostołowie też nie dowierzali kobietom, chociaż sami byli pełni wątpienia, a ten Tomasz to nawet nie uwierzył, kiedy 10 innych mu to wszystko mówiło. Kiedy świadczyli, kiedy Piotr mówił, nie mógł uwierzyć. Ilu też naszych braci dzisiaj ma takie twarde serce, którym trzeba zanieść orędzie Bożego Miłosierdzia. Drodzy, mamy tydzień czasu na to, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się o tym, że w niedzielę jest dzień wielkiej łaski, w którym Jezus obiecał siostrze Faustynie, apostołce Bożego Miłosierdzia, to, że jeżeli ktoś w tym dniu będzie wyspowiadany, przyjmie sakrament pokuty i pojednania, jeżeli przyjmie Komunię Świętą, jeżeli w tym dniu niedzielnym uczci Boże Miłosierdzie, to uzyska wielką łaskę darowania win i kar. To jest łaska większa od zwykłego odpustu zupełnego. Dlatego mamy tydzień czasu na to, żeby jak najwięcej ludzi dowiedziało się, żeby spróbowało, żeby ich przekonać o tym, że Jezus ich nie odrzuca, że Jezus ich kocha, że Jezus chce im przebaczyć.
że czeka na nich. Mamy te dni na to, żeby też odmawiać nowennę do Bożego Miłosierdzia. Dzisiaj jest dzień, w którym przyprowadzamy do Jezusa dusze ciche i pokorne, te, które chwalą Pana Boga, które są blisko Niego. One są taką ochłodą. Będziemy przez kolejne dni kolejne grupy ludzi przyprowadzać. I przyprowadzajmy nie tylko w myślach, ale przyprowadzajmy bardzo realnie. Pamiętajcie, ten czas spowiedzi nie skończył się z tymi świętami. Chociaż kapłani może już nie ogłaszają spowiedzi, ale cały czas można przychodzić i spowiadać się. I wy też zachęcam was, żebyście z czystym sercem przystąpili w przyszłą niedzielę do sakramentu Eucharystii. Starajcie się przez ten tydzień wyspowiadać. Jeżeli nawet nie macie ciężkich grzechów, z tych lekkich grzechów, uczcijcie w ten sposób Boże Miłosierdzie. Może przyjmijcie też ten sakrament za kogoś, ofiarujcie, tak jak ofiarujemy w pierwsze soboty za grzechy przeciwko Niepokalanemu Sercu Maryi, tak ofiarujmy za grzechy tych ludzi, których chcemy przyprowadzić do Chrystusa, do źródeł Bożego Miłosierdzia. Jeszcze jest czas. Maria nas do tego zachęca. Także wzywam was wszystkich, którzy zawierzyliście się Matce Bożej, którzy zawierzyliście się świętemu Józefowi, którzy odbyliście rekolekcję do Boga Ojca i którzy trwacie w grupach katechetycznych. Proszę was, mówmy o tym, módlmy się o to i wykorzystajmy ten tydzień. Tydzień, który jest jedną wielką niedzielą w liturgii. Ten czas to jest jedna wielka radość i niedziela. I w każdym tym dniu będziemy mówić, to dzisiaj Jezus zmartwychwstał, to dzisiaj Jezus przychodzi do nas. Dlatego ten czas świąt nie kończy się, on się zaczyna. I zaczyna się misja nasza. Misja głoszenia Jezusa zmartwychwstałego. Wielu ludzi nie wie o nim. Tutaj w Tarczku Jezus przychodzi na tej ikonie, na tym tryptyku do Matki Bożej. Przychodzi jako pierwszy. Przychodzi ją pocieszyć. Przychodzi z tą radosną wieścią, że żyje. Ileż ludzi czeka. I Maria wie o tym. I Maria chce, żebyśmy stali się apostołami jej Syna. Apostołami, którzy te rozproszone dzieci Boże zgromadzą w jedno. Apostołowie gromadzili się w wieczerniku, chociaż byli przestraszeni, zamknięci, wątpiący, to jednak byli razem, trwali jednomyślnie na modlitwie. I to też Jak Jezus powiedział, gdzie dwaj lub trzej zgromadzą się w imię moje, tam i ja jestem pośród nich. Zawsze, kiedy się gromadzimy w imię Jego, to wtedy On przychodzi do nas. Jeżeli nie możesz przyjść, nie możesz pójść do tego brata i siostry, który czeka na tą orędzie Bożego Miłosierdzia, na tą Bożą wiadomość, to zadzwoń do swojej przyjaciółki, przyjaciela, z którym wiesz, że możesz się pomodlić i wspólnie przez telefon pomódlcie się, gdzie dwaj lub trzej zgromadzą się w imię moje, tam ja jestem pośród nich. I razem, ja szczególnie o godzinie 21 modlę się za moich przyjaciół, za was się modlę, błogosławię was. I może jeżeli nawet nie możesz się zebrać, umówić się z kimś na modlitwę, to w tej godzinie 21, łącząc się z wszystkimi, którzy są w Częstochowie i w Polsce i na całym świecie, którzy wzywają Maryi w godzinie apelu jasnogórskiego, módlmy się zjednoczeni w jednym duchu. Regina Caeli Laetare, Królowo Nieba, wesel się, bo zmartwychwstał Pan, bo zmartwychwstał prawdziwie, alleluja. Bracie, siostro, wesel się, bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.